Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Diablo. Mam tutaj ekwipunek na podobnym poziomie co na barbarzyńcy, dlatego też piąteczkę pokażę. Piątka, piątka tu. Oczywiście piekielne hordy. A jestem na czarodziejce, o której mówiłam, że sobie zrobię. Dobrze, kuleczki już mamy, rozkręca się.
Czarodziejko, daleko zawędrowałaś.
Bardzo przyjemnie mi się tym biega. Nie wiem, jak się biega pod ogień, bo nie biegałam tu czarodziejką pod ogień jeszcze w ogóle. Ale szybciutko zabija. Myślałam, że już się kończy, bo tak na chwilę takie zawieszenie było, że bez mobków. No nie mogę się dawać wybuchać. Piekielni na ciebie polują. To już widzę, że najlepsze w tym momencie.
Walczysz o życie. Wybornie.
Jak są piekielni tak na początku, to już wiadomo, że będzie dużo eteru. Trzeba tylko tarczy pilnować. No i nie mam regeneracji życia, więc muszę sobie pilnować i łykać potki. Lepiej łyknąć jak trochę brakuje, niż później się zdziwić i zginąć. Eterowy pęd, niezrównane hordy, żarłoczne skupiska, niezrównane hordy.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Będzie więcej piekielnych.
Brakuje mi potrzebnej mocy.
Ładnie wybuchają, nie?
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
O! Chciałem do tej wieży dobiec, ale już troszeczkę za późno. Władcy. Piekielni zadają obrażenia zwiększone o 25% po pokonaniu eter. No to bierzemy piekielnych.
Nadal wierzysz, że możesz wygrać?
To tylko trzeba pilnować i zbierać kuleczki, żeby manę mieć cały czas. Żeby spodnie cały czas działały. Napierający piekielni. Dodatkowy piekielny przy piekielny. Oczywiście bierzemy to, żeby jak najwięcej eteru nazbierać.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
O i fajnie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Wieżyczka.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować. Nie jestem jeszcze gotowa.
Za szybko bym chciała dobić resztę. Z tym się nie trzeba śpieszyć. Prześladujący diabeł, czyli pojawi się nam rzeźnik. Najlepiej rzeźnika.
Nie mam many.
I po rzeźniku. Ja tak oszczędzam teleport, bo zostawiam, żeby w razie czego się ratować, nie? Chociaż duża redukcja obrażeń. O, znowu napierający piekielni. Ciekawe, ile teraz będzie piekielnych na raz.
Rozewrzeć jej ciało! Wydrzeć wciąż żywą duszę!
Bardzo mi się podobają te piekielne hordy.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
No, szkoda, że koniec.
Dość! Pora wydać sąd!
Pozbierajmy eter. 524 eteru.
Zbliż się.
Dobrze, tu jest dwóch koło siebie, to idziemy. Żeby wszyscy dostawali. Muszę pilnować kuleczek zbierać, nie? Ładnie, 554. Tylko to jest naprawdę bardzo, bardzo losowe. Ale jak tylko macie do wyboru piekielnych, to zawsze ich wybierajcie. Bo już zauważyłam, że jak są piekielni, to o wiele więcej eteru się zbiera. To jest ładna ilość materiału, nie? Oczywiście jak złota brakuje, można też wszystko na złoto. Też bardzo ładnie leci. Ja materiały i za tę końcówkę, czyli 14 złotko.
Powiem wam, że przyjemniej mi się tym biega niż barbarzyńcą. Chociaż no, portki jeszcze do wymiany. Jak tu by było te 10 tysięcy obrażeń więcej z wybuchu, to by to dużo, dużo szybciej padało. No i wiadomo, moc przedmiotu 925, żeby było. Tak więc w tym filmiku to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.